Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dodek. I cóż, w poprzednim odcinku skosiliśmy trawę, sprasowali, zgrabiliśmy ją. Myślę, że czas ją ozbelować, a potem będziemy ją owijać. Myślę, że mm, nie będę wszystkiego tutaj robił na odcinku. Na pewno na odcinku ja zbeluję to wszystko, bo tego dużo nie ma. Część bel owinę na odcinku, resztę już myślę dokończę poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać. No chyba, że będzie to szło jakoś w miarę sprawnie i cóż, ta prasa ma... Czy może nie wiem, czy to jest wada, bo to trudno tak jednoznacznie określić, że to jest wada. Ale widać, że troszkę trzeba poczekać, aż wyrzuci tą całą belę. Cóż, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie wiem czy wszystko, ale na pewno część z tej kiszonki sprzedam. Myślę, że następnym razem już jak ta trawa tutaj urośnie i, i będzie ją można kosić, to, to już zostawię ją ewidentnie na to, żeby sobie wyschła i zrobię z niej siano. Zobaczę zresztą, jak to będzie wyglądało pogodowo, bo możliwe, że uda się, możliwe, nie mówię, że, że to na pewno wyjdzie, ale możliwe, że uda się zrobić to w ten sposób, żeby ta trawa dwukrotnie sobie wyschła i wtedy bym miał dwukrotne sianokosy. No jak nie, no to trudno, no to cóż.
Pozbieramy wtedy siano. Tak czy inaczej mówię, na pewno planuję tutaj zrobić jedne sianokosy na tym polu jeszcze, tak żeby już się powoli zacząć szykować na ten, na e, możliwość hodowli tych zwierząt. Będę musiał sobie jeszcze tutaj gdzieś poza odcinkiem rozplanować, jak to wszystko ładnie tak e, zrobić. Przede wszystkim będę musiał tutaj popracować nad wyrównaniem tego terenu, e, wygładzeniem go tak, żeby tutaj nie było jakichś wielkich, masakrycznych górek, dolin i, i tym podobnych rzeczy. Cóż, nie będę ukrywał, że nie jest to moją mocną stroną, ale mimo wszystko spróbuję to zrobić, no bo jak widzicie, tutaj jest taki dołek i ten dołek trzeba będzie po prostu zniwelować, wyrównać i, i dopiero wtedy będę mógł tutaj już, tak jak planowałem, zrobić taki jakby teren z zagrodami dla zwierząt. Do tej pory nie wypowiadałem się na serii odnośnie zabudowy, jaką lubię. I jeżeli chodzi o kwestię gospodarek, które są zrobione przez innych graczy, są to gospodarki takie typowo stworzone już na danej mapie, na potrzeby danej mapy, to mi to nie przeszkadza. To, to jest jakaś tam rzecz, która jest dla mnie bezproblemowa, to nawet ta zabudowa może być taka mała, ciasna. Natomiast jeżeli już sam coś robię, to, to lubię mieć dużo miejsca, żeby móc na spokojnie podjechać, zawrócić z przyczepami, ewentualnie pomanewrować. Dlatego też myślę, że mówię, tutaj tu za tymi drzewami zrobię takie Miejsce, gdzie, gdzie będą zwierzęta, ewentualnie jakieś inne budynki gospodarcze. Natomiast tam z przodu już sobie zrobię taką typową zabudowę gospodarczą, gdzie, gdzie będę miał różnego rodzaju budynki użyteczności, użyteczne, takie jak szopa na szopa stodoła na sprzęt, bo myślę, że tam wiatę zlikwiduję niedługo. Jakiś większy silos, ewentualnie silos połączony nawet z jakąś stodołą. Myślę, że postawię również ten silos do fermentacji lucerny i suszenia koniczyny, dlatego że, że będę chciał robić jednak mimo wszystko siano z koniczyny, chociażby głównie, żeby móc je sprzedawać. Myślę, że kiszonkę z lucerny też będziemy sprzedawać w przyszłości, jak się w końcu uda to ogarnąć, aczkolwiek tak czy inaczej na pewno będę musiał zainwestować w przyczepę samozbierającą, gdyż jak widać, jeżeli chodzi o kwestię lucerny przynajmniej, no to zaliczyłem małą, delikatną wtopę. W konsekwencji skończyło się to tym, że straciłem praktycznie, można by powiedzieć, dwie trzecie możliwego zarobku wtedy. Ale to człowiek uczy się na własnych błędach. Przyznam się bez bicia, że do tej pory nie mm, ogarniałem lucerny, bo, bo, bo nie grałem na mapach, na których ona była. Jest to moja pierwsza mapa i jest to moja pierwsza mapa Seasons, gdzie jest lucerna, także mm, w jakiś tam sposób czuję się usprawiedliwiony tą całą sytuacją.
Ale teraz już jestem przygotowany, także myślę, że, że, że nie będzie jakiegoś większego problemu. No i cóż, e, myślę, że dobijemy te sto litrów trawy tutaj na tych kubkach, które tam zostały, i zacznę ją. Przesiądę się do Zetora, tego mniejszego, podczepię tura i zacznę tą trawę yy, owijać. Nie wiem, ile tych belek wyszło, ale mówię, to sobie policzę już, jak będę je belował. To zobaczymy, jak to szybko pójdzie. I cóż, no, trzeba będzie go zatankować. Wiecie co, ja tu chyba zrobię małe cięcie. E, pojadę go zatankuję, bo tak raczej trochę kiepsko z tym paliwem. Także e, widzimy się za chwilę. E, już jestem po krótkiej przerwie. Także tutaj podjadę tym ciągnikiem, zostawię go. Wskakuję do Zetora, podłączam tura i zaczynamy zabawę z prasowaniem. E, z owijaniem, przepraszam. E, muszę wam powiedzieć, że to pole, o którym mówię cały czas, to mnie tak jakoś... E, Hmm, dobra, wracając do tego pola, to muszę powiedzieć, że ono mnie tak, nie będę ukrywał, e, chciałbym je kupić. Chciałbym je kupić. Wiem, że mam coraz inne wydatki, ale cóż, myślę, że może w niedalekiej przyszłości uda się to. Teraz pytanie. Dobra, muszę je stąd zabrać, bo, bo widzę, że... Także myślę, że część zrobię teraz, a resztę zrobię sobie poza odcinkiem, bo widzę, że to trochę zabawy będzie. Wracając do tego pola, no nie będę ukrywał, że spodobało mi się to pole. I myślę, że w niedługim czasie stanie się ono moją własnością. Nie wiem jeszcze, czy w tym sezonie, czy dopiero w przyszłym, ewentualnie w kolejnym, ale na pewno stanie się ono moją własnością.
Hmm. Uważam, że wracając do tego pola, troszkę się zawiesiłem, uważam, że to, to będzie takie idealne pole właśnie na uprawę ewentualnych buraków bądź marchwi, ewentualnie cebuli. Tak też myślę, że w tym celu je zakupię. W tym sezonie przewiduję, jeżeli chodzi o kwestię właśnie zastrzyków gotówkowych, to przewiduję takie jakby trzy zastrzyki gotówkowe, o czym zresztą mówiłem już w poprzednich odcinkach. To będzie sprzedaż soi w lecie, to będzie sprzedaż ziemniaków na zimę i to będzie sprzedaż tych wiór, które tam są po tych drzewach, które mi przeszkadzały. Nie usuwałem wszystkich drzew, gdyż stwierdziłem, że, że nie ma to sensu większego. Jeżeli chodzi natomiast o te bele owinięte, to ja je sobie już zwiozę poza odcinkiem.
I cóż, yy, widzimy się, na pewno widzimy się w odcinku z sadzenia ziemniaków. Na pewno widzimy się w odcinku z żniw soi. Nie wiem jeszcze, czy będę robił oddzielny odcinek z siania tej soi. Myślę, że posieję ją sobie już poza odcinkiem, bo, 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 bo mówię, troszkę tego było ostatnio na serii. A chciałbym, żeby też było parę innych rzeczy głównie, gdyż, no mówię, w mojej ocenie farming to nie jest tylko i wyłącznie sianie, talerzowanie. To są również inne czynności, między innymi takie jak właśnie ta. W sensie chodzi mi o kwestię koszenia, belowania i owijania trawy, co myślę, że też w miarę jakoś tam sprawnie idzie. Muszę powiedzieć, że ta owijarka jest taka dosyć sprytna. Cóż, tak na szybko licząc, to mamy tutaj dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście bel wyszło. czternaście bel to jest czterdzieści tysięcy. pięćdziesiąt sześć tysięcy wyszło łącznie z tego, co tak widzę. Oj, nie uciekaj, nie uciekaj. Także myślę, że może dziesięć sprzedam, a resztę sobie na razie zostawię.
Tym bardziej, że najprawdopodobniej jeszcze na jesieni będę, będą sianokosy jakieś, bądź ewentualnie już takie typowe stricte przygotowanie pod siano. Hmm. Cóż, myślę, że to by było na tyle na w tym odcinku chyba. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Sobie resztę zwiozę już poza odcinkiem na gospodarkę. I cóż, tak jak mówiłem, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.